Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. Dzisiaj Puchar Narodów Widzów, moi drodzy, dosyć dawno już nie było go, więc czas wrócić. A zostało nam przecież 5 konkursów, więc to już wcale nie tak dużo. Tak samo jak zresztą w Pucharze Świata Widzów zostało nam chyba 7 czy 8 konkursów, to też już jest niewiele. Więc moi drodzy, kontynuujmy te zawody. No a dzisiaj Krań HS109, więc mała skocznia, więc mogą być niespodzianki, tym bardziej. Rozpoczyna Anti Avanti. Jako pierwsza Austria będzie i popatrzmy, no nie był to daleki skok Austriaka Anti Avanti 99. Oczywiście na razie prowadzą, no ale nie wiem, czy Daniel Groński sobie z tym przypadkiem nie poradzi, bo no on przeważnie dobrze zaczynał, jeżeli chodzi o Szwajcarów, ale dzisiaj może być na odwrót. Też to nie był najdłuższy skok, 99,5, no i są o 1/10 za Austrią w tym momencie. Jak natomiast odpowiedzą Miki i Polska, dosyć spadli znacząco w tej klasyfikacji generalnej, ale to jeszcze nic nie jest straconego, taki konkurs może im tylko pomóc, a 105 metrów jest tego niesamowitym dowodem. Więc jest nadzieja USA i Eves numer 4. Więc też reprezentacja USA, no nie wiedzie się ostatnio im dobrze, może właśnie też takie zawody im pomogą. Na razie drugie miejsce będzie 103 metry. No a teraz Węgry, czyli jeden z głównych kandydatów do wygrania całego cyklu Pucharu Narodów, ale niestety no posypali się i w ciągu sezonu. No a teraz 107 metrów, bardzo dobry skok Kamila Stocha, więc zobaczymy, czy następni będą również świetnie skakać, jeżeli chodzi o Węgry. Ich Siuda Killer, ich 62, reprezentacja Niemiec też ma zloty i upadki, ale ten skok świetny, no ta narta prawa odwirowała mocno, ale pół punkta mimo wszystko prowadzą przed, więc no mogą odetchnąć z ulgą. Krzysiek Sportowiec i Słowenia. Krzysiek, natomiast Krzysiek skacze stabilnie, trzecie miejsce 105 metrów w tym momencie, więc przed Polską pół punkta. No niewielkie tu będą różnice, to jest pewne. No to Włochy i Kacperito. Kacperito krócej, zdecydowanie, no i piąty wynik Włochów w tym momencie 104,5 metra. Korea Południowa, Lin Hu-ji.
No, oni zawsze są niebezpieczni. Zobaczymy, czy dzisiaj również. No na razie niezbyt. Bo to jest siódmy wynik, więc wyprzedzają tylko Austrię i Szwajcarię w tym momencie. Na przed nami jeszcze przecież trzy nacje, m.in. Czesi z Igorem Drzazgowskim, który no, czy poradzi sobie tutaj Igor? Popatrzmy. No jest bardzo dobry skok Igora Drzazgowskiego, miejsce czwarte, więc ścisła czołóweczka. Czas na Norwegię i Bractwo i będziemy mieć komplet po tej pierwszej turze. Czy Mystic znowu rozpocznie dobrze dla Norwegii? No niezbyt, to nie był dobry skok. Miejsce szóste oczywiście jest, na co pokaże Larsson w ostatni skoczek w pierwszej turze. Uwaga i uwaga, czy to będzie dobry, daleki skok? Jest niezły skok Larssona. Jest nawet prowadzenie, bo się pojawiły dwie dwudziestki, 3,19,5. No i o 1/10 punktu przed Niemcami. Sorry, nie wyciszyłem telefonu jak zwykle. Już to robię, moi drodzy, żeby nie było tutaj żadnego ale. Wyciszone jest, żeby nic nie pikało. Czas na drugą turę. Austria i Piterek. Miejsce 11 jak na razie, więc na razie no nic nie wskazuje na to, że mieliby dzisiaj punktować. Piterek teraz 104,5 metra. No i prowadzą. Ale zobaczymy jak długo. Czy PTG pokona ich? No bo ten skok nie był taki zły teraz. No i uwaga, PTG próbuje wzniósł się na wyżyny i chyba będą już prowadzić przed nimi 105,5 metra. Jest nota wyższa od Austrii i prowadzą. No to Crystal XD YouTube. Na razie miejsce szóste mają, ale te przewagi no nie są zbyt duże, więc tutaj trzeba się pilnować. No ale Crystal świetnie skacze. 107,5 metra. No i Polska obejmuje prowadzenie, no i mogą tym właśnie skokiem się troszkę przesunąć. No Bloodgamer wątpię, żeby tam podskoczył do niego, ale no może Bloodgamer zaskoczy również. No nie, zaskoczył, ale na minus bardziej. 104,5 miejsce drugie i strata do Polski straszna. Na przez ten skok Szwajcaria się zbliżyła. Węgry na razie trzecia lokata, więc no trzeba skakać na swoim poziomie cały czas Sebom. Uwaga, ile Sebom skoczy. Niezły ten skok, ale nie na prowadzenie, miejsce drugie, 105,5 metra, pół punkta za Polską. Ksawer, miejsce drugie Niemców, więc teraz trzeba skakać daleko przede wszystkim i nie popełniać błędów, a Ksawer no już tutaj no nie zabłysnął, 104,5 metra, miejsce trzecie dla Niemców. Oczywiście nie jest to zepsuty skok, ale no mogło być zdecydowanie lepiej. Słowenia i Jans Ban.
No Słowenia ma problem, bo Jansban nie jest w szczytowej formie i widać to po tym skoku również. Miejsce czwarte, ledwo, ledwo przed USA są, bo to 102 metry tylko było. Kari 44. Na razie są w ósemce, ale mają Kariego, który potrafi wystrzelić czasami jak z rakiety, nie wiadomo skąd. No i ten skok niezły, 105 metrów, miejsce czwarte w tym momencie przed Słoweńcami. No i pchają się do tej czołówki. Pei Yan Chi. Na razie 10. miejsce mieli, no i nie zanosi się na to, żeby dzisiaj awansowali, bo ten skok jest popsuty. Dziewiąta lokata, ostatnia w tym momencie, nawet za Austrią są, więc no to wiele mówi. Czechy i Koziszek. No jeżeli chodzi o Czechy, to albo mają niesamowity konkurs, albo psują masakrycznie. Na dzisiaj wydaje się, że ta pierwsza opcja jest bardziej możliwa. Czwarta lokata w tym momencie, ale to nie są straty, których Czesi nie odrobiliby. Norwegia i Agnes. No, Agnes musi pokazać moc dzisiaj. No, Norwegia tego potrzebuje i proszę bardzo, jak na zawołanie 107 metrów i miejsce trzecie ex aequo z Niemcami. Więc został tylko Cydzik. Podstawa: nie zepsuć skoku. No i chyba nie zepsuł. Nawet powiedziałbym lepiej. Poprawił to, co mógł. 107 metrów i oczywiście prowadzenie w tym momencie. Polska może miała wyższą notę, ale to nic nie zmienia, no bo ostatecznie nota jest świetna. Fekcio i Austria, miejsce 11. Popatrzmy, jak to się tutaj w drugiej serii wydarzy. Przepraszam, w pierwszej serii. Czy skoczy jeszcze daleko Fekcio? Tak jest! 107 metrów. No, Austria jeszcze nie odpuszcza. No, a Kapi, no nie może popełnić błędu. Jeżeli chcą się liczyć właśnie też w walce o awans i ten skok jest dobry. Powinno być prowadzenie 106,5 starcza, ale tylko 0,3 punktu przed Austrią, więc tutaj walka będzie trwała. Polska i Mati Haku, miejsce drugie, fenomenalne wręcz miejsce po tych dwóch turach. Niestety tu już widać było wyjście z progu zepsute, ale daje to nadal prowadzenie 103,5. No ale mogą zlecieć z tego podium. Zobaczymy. Michu... Czy USA jest w stanie jeszcze tutaj odrobić te straty? No nie wiem. Michu musi się wznieść na wyżyny i robi to w świetnym stylu Michu. Miejsce drugie 107,5 metra. No i odlatuje zarówno Szwajcarii, jak i Austrii. No i mogą się teraz bić o tą ósemkę. Węgry i Felix.
No i Felix, uwaga, jest fenomenalny skok Felixa. 107 metrów i prowadzenie oczywiście znaczące nad Polską. Sub 0,23. Jeżeli Niemcy chcą być w grze, musi skoczyć około 107 metrów w tym momencie. No ale takiego skoku nie ujrzymy, bo to jest zepsute wyjście z progu. No i ostatecznie 105, miejsce trzecie. No jeszcze przegrali z Polską. Słowenia i Wikto mają ósmą lokatę, ale tam na ósmym miejscu, do ósmego miejsca niewiele traciła USA, więc teraz musi się też tutaj wznieść Wikto na wyżyny. No i jest miejsce piąte, więc za USA 106,5 nie wystarczyło. No to Włochy i pan Skalmar. Bardzo wysoki poziom tych zawodów. No i pan Skalmar też to wyjście z progu nie było idealne i chyba będą za... Jednak nie, czwarta lokata, więc brawo, jednak ta przewaga spokojna. Korea Południowa tu raczej nie zanosi się na to, żeby dzisiaj był awans. Mario Ninja, uwaga, no to był dobry skok akurat, ale no to jest dziewiąta lokata za Austrią oczywiście i stratą ogromną jak na małą skocznię. Czas na Patryka Wójtowicza i Czechów. Czy Czesi również się włączą do tej walki? Otóż tak, chyba 108 było. Tak jest, pierwszy 108 metrów skok i druga lokata tylko za Węgrami. No i zostały dwie nacje, Norwegia i Bractwo. Norwegia Bartolini. Jak on tutaj, z jakiej strony się pokaże? No nie wygląda to obiecująco. Jest kiepski skok. No i spadają na siódme miejsce w tym momencie, więc za USA, a przez Słowenią. No i został Butix na zakończenie trzeciej tury. Zobaczmy. Oj, tak na styk wszystko powiedziałbym. Jest prowadzenie 106,5. No ale przewaga no stopniała do 0,9 punktu nad Węgrami, więc ostatnia tura w pierwszej serii będzie dosyć ciekawa. Rozpoczynają Libertarian, Austria na 11 miejscu. Czy są w stanie jeszcze coś wykrzesać siebie? Oj nie, spadł z progu nam tutaj Libertarian. No zdecydowanie nie. Prowadzenie jak na razie jest, ale za chwilę Szwajcaria powinna wyprzedzić ich ze spokojem. No bo wątpię, że Dev zepsuje skok, a jak skoczy jeszcze daleko, no to może liczyć na awans. No zresztą zobaczymy, co tu się wydarzy. 105,5 to też nie był jakiś błyszczący skok. No ta 500.
Więc no też nie był to jakiś super skok. Kubilaj 2, miejsce czwarte Polski. No i trzeba skoczyć dobrze po prostu. Nie można popełnić tutaj błędu. No i nie popełnia go Kubilaj, bo to jest świetny skok. 106,5 metra, 3 dwudziestki się pojawiły. No i prowadzenie zdecydowane nad Szwajcarią. Co na to Erebus? Miejsce siódme Stanów Zjednoczonych i mkną po awans do drugiej serii i raczej nie powinni się zatrzymać. Świetny skok, będzie druga lokata 107,5 metra. No i strata oczywiście 6 punktów do Polski. Kuba Bus. No teraz wyzwanie dostali Węgrzy. Pytanie, jak się Kuba Bus zachowa, czy będzie w stanie tyle skoczyć? Chyba tak, ale nie był to daleki skok. 105,5 metra i o 3 punkty przed Polską. Co na to Niemcy? Miejsce piąte. No troszkę podium im uciekło. Puma, no nie wyglądało to na dobre wyjście z progu, ale nie zepsuł. I to jest podstawa. Miejsce czwarte za USA jednak, więc to jest dosyć spora niespodzianka. Ja to mam szczęście. Miejsce dziewiąte Słoweńców i teraz pytanie, czy rzutem na taśmę awansują do drugiej serii, czy też nie. Próbuję, ja to mam szczęście i miejsce piąte, więc za Niemcami niewiele. To jest 1,3 punktu, więc ten ostatni skok mógł spowodować, że znaleźliby się. Włochy i Antolini, miejsce szóste. No i Antolini, uwaga, też daleki skok Antolini i miejsce trzecie. Skakują więc bardzo ładnie. 1/10 tylko przed USA, który się rozkręca. To nam USA, zobaczymy jak będzie w drugiej serii. Korea Południowa, tu raczej nie widzę nadziei na nic. Na nic. No Super Jamain też tutaj nie popisuje się tym skokiem za dalekim. Miejsce dziewiąte, więc za Austrią również lądują. No i zostały co nam? Czechy na trzecim miejscu to są, więc można powiedzieć tak jak w klasyfikacji generalnej, ale tym skokiem mogą spowodować, że znajdą się wyżej i ten skok jest dobry na prowadzenie 0,6 punktu przed właśnie Węgrami. Co na to zrobi Norwegia i Szek? 115 tam widziałem, więc no to już w ogóle ryzyk fizyk, ale Norwegia na razie musi się bać, żeby awansować do drugiej serii. Będą w tej drugiej serii. Miejsce nie będą! Miejsce ósme, moi drodzy, więc za Słowenią. Co tu się podziało, moi drodzy? Norwegia nie awansuje. No chyba że Bractwo jeszcze bardziej zepsuje swój skok. No wszystko jest możliwe.
Ale chyba nie, jak Stel skacze. Proszę bardzo, czyściutko. 107,5 metra. No i oczywiście prowadzenie, więc po pierwszej serii Bractwo będzie prowadzić. Dalekie skoki, bardzo równe przede wszystkim. Na drugim miejscu Czesi. No i trójkę uzupełniają Węgrzy. No w tym momencie tak to wygląda. Polska na miejscu czwartym, piąte Włochy, szóste USA, siódme Niemcy i ósma Słowenia. Norwegia sensacyjnie odpada, więc wicelider może nam się zmienić po tym konkursie, moi drodzy. Na 10. miejscu Szwajcaria, 11. Austria i 12. Korea. No Korea od jakiegoś czasu po prostu skacze na jakimś takim niższym poziomie. No to czekamy, co się w drugiej serii wydarzy, bo aż się zrobiło ciekawie, powiem wam. Polska i Miki rozpoczynają. Miejsce czwarte mają, więc chcieliby to na pewno utrzymać, a może jeszcze zrobić niespodziankę i skoczyć na podium. No to byłaby dosyć spora sensacja, ale wszystko jest możliwe. Polska i Miki 106,5 w tym momencie i oczywiście prowadzenie. Co zrobi Ewes, bo w pierwszej serii miał tylko 103 metry. No i oby tutaj w tej drugiej serii popisał się lepszym skokiem. Niestety spada z progu i to jest jeszcze krócej, tylko 96 metrów. No i USA ma wielki problem. Kamil Stoch 107. No trzeba znowu równo daleko skakać. Czy jest w stanie Kamil to zrobić? Tak jest! Będzie prowadzenie 106,5 metra, wysokie oceny 2,23, 19,5. No i prowadzą, tu nie było innej opcji. I Siuda Killer, no jak on rozpocznie dobrze, to Niemcy będą mogli walczyć dalej. Zobaczmy. I Siuda, piękny skok. 107 równe po raz drugi i trzecia lokata w tym momencie. No ale straty są dosyć spore, trzeba sobie powiedzieć. No. Krzysiek Sportowiec. Oni mają ósmą lokatę, ale raczej USA powinni w tym momencie przeskoczyć. Jak nie wyżej nawet, bo ten skok jest fenomenalny. 107,5 metra i miejsce trzecie nawet przed Słowenię przeskoczyli, więc no ciekawie się zaczyna dziać. Przepraszam, Słowenia przed Niemców. Włochy i Kasperito, miejsce piąte Włochów. Oj, Kasperito psuje ten skok niestety. I tutaj za dużo nie zawojuje. Miejsce piąte, czas na Czechów. Oni mają drugą lokatę. Zobaczymy, czy Igor Drzazgowski utrzyma to. Niestety nie. To będzie kiepski skok. I chyba zero szans już dzisiaj na podium. Piąta lokata, straty są spore dosyć. A Słowenia jest w tym momencie na trzecim miejscu. Tego się nikt nie spodziewał. Larson kończy pierwszą turę w drugiej serii.
No i Larson. Upadek! Jeszcze gorzej, moi drodzy. 105,5 z upadkiem to jest siódme miejsce. Straty przeogromne bractwa. Więc no, dzieją się dzisiaj cuda na tej skoczni w Kraniu. No, bardzo ciekawie. Zaczynamy drugą turę. No, czy bractwo jeszcze się podniesie? No, ciężko, ciężko to widzę. Crystal XD YouTube. No, jest prowadzenie 106,5 metra oczywiście. No i Bloodgamer 122,5 potrzebuje. To jest niemożliwe, żeby tyle skoczył. No ale popatrzmy ile, bo teraz mają... Otworzyła im się szansa na to, żeby tutaj bractwo przeskoczyć i druga lokata w tym momencie dla USA. No, dobry to był skok, trzeba przyznać. Węgry i Sebą. Nie mogą popełnić Węgry błędu żadnego. No i na razie widać, że skaczą bardzo równo i lądują telemarkiem 108 metrów. Proszę bardzo, i prowadzenie. Ogromna się robi przewaga nad Węgier nad Polską. Na co zrobią Niemcy i Ksawer? Mają szansę tutaj Niemcy dzisiaj i Ksawer chce ją wykorzystać. 107,5, trzecia lokata w tym momencie. No ale odrabiają, małymi krokami odrabiają. Jan Zban, on wie, że nie może zepsuć tego skoku. Trzecia lokata po poprzedniej turze, ale ten skok nie był za daleki. Mimo wszystko 104,5 to jest lepiej niż w pierwszej serii. Czwarta lokata, wiadomo, przegrywają z Niemcami, ale następne tury mogą być ich. Kari 44. Włosi też mogą przecież wrócić jeszcze, ale Kari musi skoczyć dosyć daleko. No to jest chyba za krótko mimo wszystko. Piąta lokata za Słowenią jeszcze. Więc tutaj no nie odrobił za dużo. Koziszek, miejsce piąte. Wydawało się, że Czesi już popełnili ogromny błąd. No ale Koziszek, uwaga, jest dobrze, ale jest piąta lokata bez fajerwerków. No i Cydzik, 123,5 na prowadzenie musiałby skoczyć. No, nikt się chyba nie spodziewał, że Larson nie wyląduje. Cydzik 107,5 metra. No Kanadyjczyk dał 18,5, miejsce siódme oczywiście. Straty nadal ogromne, ale odrabia Cydzik tej turze też sporo. No i Polska, Mati Haku. Tutaj raczej drugie miejsce pewniackie, podejrzewam. Choć Mati Haku psuje swój skok i tu się zaczyna rodzić nadzieja dla innych reprezentacji. Prowadzenie na razie mają, ale zaraz oczywiście Michu 110 potrzebuje.
To nie jest dużo w tym momencie, ale Michu popełnia błąd także. I to jest kiepski skok. No miał taką szansę odrobić sporo, a to jest drugie miejsce. No i Polska będzie na pewno przed nimi. Teraz Węgry i Felix. Oni mkną po swoje, oni idą po swoje. Choć to wyjście z progu nie było najlepsze, mimo wszystko 105 metrów na razie wystarczy w zupełności. Sub-Zero 23, miejsce trzecie oczywiście Niemców. No ale teraz mogą sporo dogonić, jeżeli tylko dobry skok odda Sub-Zero. No jest bardzo dobry skok, ale nadal straty są ogromne tutaj przed ostatnią turą. No ale będzie walczył na pewno, reprezentacja Niemiec będzie walczyć, zobaczymy. Słowenia i Wikto, miejsce czwarte Słoweńców. Wikto zawsze pomagał bardzo reprezentacji, teraz krótszy ten skok. Miejsce trzecie za Niemcami, przed Polską. No i pan Skalmar, miejsce szóste Włochów. Oni wiedzą, czują ogień już bractwa na skroniach i teraz pan Skalmar musi dobrze skoczyć, a nie jest to dobry skok. Nie jest to dobry skok, piąta lokata. No i Patryk Wójtowicz jeszcze. No miał 108, on świetnie skoczył w swojej turze i teraz znowu może skoczyć daleko. Nie, to jest za krótko. 104 i czwarta lokata. No i został Butix na zakończenie. 121,5 na prowadzenie potrzebuje. No ale Butix robi swoją robotę. 107,5 metra i wskakują na czwarte miejsce bractwo. To, co się tutaj dzieje, to woła o pomstę do nieba, bo w tym momencie robi się bardzo ciekawie. No i zaczynamy ostatnią turę. Erebus, miejsce ósme USA. Czy oni jeszcze mają szansę tu na jakieś punkty lepsze? No zobaczymy, czy Erebus skoczy. Skacze dobrze. Skacze 107,5 po raz drugi i prowadzenie jest. Ile musi Antolini skoczyć? 104, to nie jest dużo. Raczej to powinien osiągnąć Antolini ze spokojem. No i robi to ze spokojem. Jeszcze dorzuci dobre noty za styl i jest 1015 nota. Czas na Polskę. Kubilaj 2. No szósta lokata. No wielka szkoda, bo mogli dzisiaj stanąć na podium ze spokojem. No a tutaj widzę, że Kubilaj też problemy w locie i moi drodzy, jest prowadzenie 0,3 przed Włochami. Więc udało się. Co zrobią Czesi i Kamil? 107 w pierwszej miał. No ale teraz trzeba skoczyć równie daleko. Ile to będzie? Jest chyba na tyle, żeby być na prowadzeniu. Trzecia lokata, więc za Polską i Włochami. No i teraz Stel. 107 potrzebna jest.
No i Stel robi robotę swoją. Wysokie oceny, 3 dwudziestki, 1,19,5, 1,19 i prowadzenie 1022,4. No, Stel robi świetną robotę, a teraz będziemy patrzeć, co zrobi, ja to mam szczęście. Około 109 metrów na prowadzenie potrzebuję. Czy oni, czy Bractwo dzisiaj na podium? No, to tak wszystko na włosku będzie i chyba Słowenia mimo wszystko. Tak jest, 1022,8, 0,4 punktu przed Bractwem. No Niemcy raczej tego nie odpuszczą. Niemcy, oni mkną po to, ale teraz trzeba dobrze skoczyć. A tutaj się Babol postawił. I jest jednak prowadzenie, moi drodzy. Udało się 102,5 na Węgry, tylko 100 metrów. To jest ze spokojem powinni to skoczyć. No tak jest, oczywiście. Kuba Bus, Kuba Bus, wyląduj tylko. Najważniejsze 107 metrów i jest oczywiście zwycięstwo dzisiaj Węgier. Wracają, wracają po bardzo długim czasie Węgry na ścieżkę zwycięstwa. Niemcy na drugim miejscu, trójkę uzupełnia Słowenia. Czwarte jest Bractwo. Powiem wam tak. Gdyby nie ten upadek, podejrzewam, że Bractwo dzisiaj by ten konkurs wygrało. Popatrzcie, co się w drugiej serii działo. 3 razy po 107,5 w drugiej, trzeciej i czwartej turze. Na Stel ogólnie indywidualnie okazał się najlepszy. Na drugim miejscu kto indywidualnie tu był? Na drugim miejscu indywidualnie był Erebus, a trójkę uzupełnił Crystal XD YouTube, więc ciekawe to podium. Mimo wszystko Węgry zasłużenie też wygrały, trzeba sobie powiedzieć szczerze, bo skakali też bardzo równo. Może tutaj w tej trzeciej turze 105 Felixa mogło niepokoić, ale nie skakali tutaj ich przeciwnicy. Przede wszystkim Puma w tej ostatniej turze no nie popisał się, bo mógł zdecydowanie dalej skoczyć. Słowenia też bardzo ciekawie dzisiaj skakała, no bo mieli słabsze ogniwo w wykonaniu Jana Zbana 102, 104,5, ale poza tym było nieźle, nie było tragedii. Bractwo, tak jak mówię, czwarte, piąta Polska, no 97 metrów ustawiło im niestety konkurs, bo tak to oni by się, podejrzewam, cieszyli z drugiego miejsca dzisiaj. Włochy na szóstym miejscu, siódme Czesi, no i ósme oczywiście USA, tak jak mówiłem. Moi drodzy, czas spojrzenia na klasyfikację generalną Pucharu Narodów Widzów. No a tutaj się za wiele nie zmieniło, bo Bractwo powiększyło jeszcze przewagę nad Norwegią. No oni mają 4300 punktów, na drugim miejscu właśnie Norwegia 3000, Czesi na trzecim miejscu 2850, Słowenia czwarta 2750, Niemcy z Włochami mają po 2600 punktów, Korea Południowa 2450, Węgry 2400. Powiem wam tak, Węgry wygrały pierwsze zawody, a ja myślałem, że więcej mieli. A tu niespodzianka, widocznie stawali na podium często w pierwszej części sezonu, no ale może to im pomoże, bo no nie mają dużych strat do podium ogólnie, więc tutaj trzeba walczyć. Polska dziewiąta 2200, USA Jest 10, ma 2050, Szwajcaria 1150 i Austria 450. Moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. No i miejmy nadzieję, spotykamy się za tydzień w kolejnym konkursie. Będzie to już 17 z 20, więc naprawdę coraz bliżej jesteśmy zakończenia Pucharu Narodów Widzów. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!